Siema, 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 tutaj Kamcio z K and E Freestylers i zaczynam takiego fajnego vloga, w którym będziemy właśnie robić yy, no rzeczy, które zdecydujecie, bo będą ankiety z Instagrama i będzie się działo, ale oczywiście ten fan musiał zasno- zaspać, bo mieliśmy już być o ósmej na stadionie, jest ósma czterdzieści około, nie? Ale witam cię, witam cię serdecznie, skillerze.
Nie wiem, co tam robisz.
I, I po prostu lecimy trochę potrenować, no i ja tam coś oczywiście nagram. No i Evra jest oczywiście gościnnie na filmie. Nawet się prawie nie spodziewał. Dobra, lecimy, lecimy. Ja mam cały sprzęcior, jestem obładowany cały po prostu teraz. Mam tutaj statyw jeszcze. No będzie się działo, będzie się działo, ale fajna nowa forma. Chcieliście wreszcie vloga, lecimy. No i niedługo dodajemy pierwszą ankietę. Dobra, na Instagramie poszła pierwsza właśnie ankieta, jak ukarać Evrę, ponieważ no ten, ten cwaniaczek zaspał. No i macie do głosowania, zaraz sprawdzałem wyniki.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał Kamyka.
O, dokładnie, dokładnie.
Obowiązkowo.
I zostawić łapkę w górę, ponieważ jest mega aktywność w te wakacje. Tak poprosiłbym siedemset lajków. Fajnie, jakbyście tyle wbili. Pamiętajcie również o naszych Instagramach. Tutaj widzicie teraz Instagrama Evry. Ładny screen. Zaobserwujcie, jeśli zaobserwujecie, dostaniecie spam lajków na profilu. No i tak samo mój, też tutaj widzicie. Jeśli mnie zaobserwujesz, również ci odpłacę to lajkami. A naprawdę warto, ponieważ na Instagramie właśnie się dzieją takie ankiety i takie odcinki. Dobra, więc jesteśmy już na stadionie z godzinnym opóźnieniem przez tego pana, ale moje paluchy. I się muszę nauczyć vlogować jeszcze dopiero. Dobra, zaraz sprawdzamy ankietę, jaką Evra dostaje karę. No a później lecimy z jakimiś konkurencjami, to też będziecie głosować. Dobra, lecimy z wynikami, tutaj już sprawdzimy. Dobra, więc już sprawdzone Instastory, pierwsza ankieta właśnie wypadła tak. Po pięciu minutach, nie wiem jak teraz jest, nasz, na kopniaka jest sześćdziesiąt sześć procent, więc lecimy.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy kiedykolwiek na, na własne oczy widziałem lepsze boisko. Proszę zobaczyć. Piękne.
Ej, Eryk, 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 dla ciebie.
To jest piękne. O, piękne.
No i wszystko w temacie.
Ale nie, tutaj jednak boisko mi się bardziej podoba.
Aha, no dobra.
Prześliczne.
Leci kopniak, szykuj dupę, bo wiesz.
Ja, ja nigdy nie jem kopniaka.
No kara jest, no i bardzo dobrze.
No co ty jest, wolałem te psy.
Wreszcie widzowie, widzowie dobrze zdecydowali. Ej, ale robimy dopóki nie trafię?
No głupi jesteś, jedna próba.
Czy jeden strzał? Ej, no jak nie trafię, to będzie fail, nie?
No to masz pecha. <laughs>
No to podejdę sobie tak blisko, żeby trafić.
No spierdalaj.
Lecimy.
Ja pierdolę.
O, jeszcze Evra ma nową piłkę, jest bardzo fajna, lecimy.
O, ho, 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 ho.
O! O, boli? Bardzo?
Oh yeah, bardzo dobra ankieta, chłop, e, chłopaki i dziewczyny.
Nie podoba mi się bardzo.
Bardzo dobra ankieta. Ogólnie to właśnie na Instagrama poszła ankieta, czy gramy w rzuty karne, czy rzuty wolne, no i no, nie wiem, kilka minutek sprawdzimy wyniki. No i weźmiemy się za pierwszą konkurencję, zmierzę się z tym lapsem. No nie no, z Evrą. Dobra, więc tam Evra się już rozgrzewa. W ankiecie bardzo zacięta walka była, ale wygrały rzuty karne na tę chwilę. Nie wiem, może później się to zmieni, ale mówię, my sobie dajemy tak kilka minut, żeby było tak kilkadziesiąt głosów na szybciutko i żebyśmy szybko zdecydowali. No i co, gramy rzuty karne i będziemy w poszczególnych strzałach, chyba po pięć strzałów będziemy decydować, na przykład też dawać ankietę, jak będziemy uderzyć, czy raboną, czy lewą nogą, coś takiego, nie? Lecimy. Dobra, zdecydowaliście, rzuty karne, Evra, lecimy z tym. No i uderzamy po pięć strzałów. Ostatnie uderzenie należy do was, jak uderzymy po prostu, jest ankieta na Instagramie. No i ogólnie to gramy rzuty karne na życzenie. Czyli przed strzałem podchodzimy do kamery i mówimy, w który róg strzelamy i dopiero będzie zaliczona bramka, gdy wpadnie w dane miejsce, nie? No bo zwykłe karne będą marynarce. Będą za, za, za łatwe. Lecimy. Dwa, trzy. To zaczynamy. Czy to mówisz?
Zaczniemy od y, lewego dołu.
Poddaję mu moje lewy dół. Jeden, jeden.
Dokończymy tą lewą stronę i lewa góra.
Lewa góra miała być.
O, no to nie zaliczone.
Eee.
Łatwiutko wychodzimy na teraz na prowadzenie. Też wezmę górę. Prawa góra. Bo mi powiedział, że prawa górę chciał. Prawa góra.
Tak jest!
Ajajaj. Ale blisko, blisko.
Środek.
Dwa jeden dla Evry, ale ja zamykam trzecią, no prawy dół. Dobra, na spokojnie, po dwa.
Środek czy prawa to była?
Zaczniemy od prawej góry.
Ja to nawet ładnie rozegrałem. No co jest? Czemu ja to puściłem?
Ej, ale nie, bo to miała być prawa góra.
<laughs> To nie ma? Nie. Nie ma, nie ma, nie ma, to nie była prawa góra. To mi zostało środek i lewa góra, no to leci środek. A jaki jest wynik? Po dwa.
Dwa, dwa, jeden dla mnie. Nie, po dwa, po dwa jest.
Nie, po dwa. Środek.
Nie, nie. Środek?
No.
Nie!
Środek. Trzy, dwa. Sprawdzamy wyniki Evry. Bo on miał, głosowaliście, czy strzela lewą, czy prawą nogą. W tym momencie jest sześćdziesiąt jeden procent na, na lewą nogę.
A więc zagłosowaliście na moją lewą nogę, no i został prawy dół. Lecimy.
Ogólnie to wpadła po strzale Evry piłka w krzaki. No i oczywiście dałem ankietę, bo to wy dzisiaj wszystko decydujecie, kto po nią idzie. Mu-, powinien Evra, no ale może jak, jak, jak więcej procent będzie z was uważało, że to ja mam rzucić się w pokrzywy, to wtedy ja.
Już nagrywam.
Dobra, sprawdzamy teraz ankietę, kto idzie w krzaki po piłkę, bo chcę uderzyć i wygrać, bo już i tak jest trzy dwa. sześćdziesiąt trzy procent na mnie, no to ja wchodzę po piłkę.
<laughs>
No to lecimy. Dobra, mam piłeczkę. No i niestety wy zdecydowaliście, a to była Evry piłka niestety. Dobra, teraz lecimy wygrać i postawić truskawkę na torcie jak Tomasz Hajto i wygrać właśnie ten pojedynek. Dobra, mój ostatni strzał. Zagłosowaliście, że Rabona to ok, bo nawet mi bardziej siada. No i mi została moja lewa góra, ale Evra myśli, że prawa góra, więc to będzie śmiesznie, jak pójdzie w zły róg. Ale przekonajmy się, ja idę tylko postawić kropkę nad i. No ja pamiętam.
Serio? Co?
Ja pamiętam.
Tak?
A ty pamiętasz?
Też.
Tak? No dawaj, lecimy. Dobra, broń. No nie wyszła po prostu Rabona, nie? No ale to i tak nic nie zmienia, że wygrałem ten pojedynek.
I ale to czy ty miałeś tutaj strzelać?
Nie.
Tam, nie? No właśnie.
<laughs> Lewa góra, no. No bo ja ci prawa góra uderzyłem w poprzeczkę, nie pamiętasz?
No właśnie. A właśnie, ja nie mogłem przypomnieć tego strzału.
Dobra, poszła właśnie ankieta na Instagrama znowu. Co robimy? Czy freestyle, czy jakieś fajne podania, no i wszystko zależy znowu od was. A więc widzowie z Instagrama bardzo dużą przewagą zdecydowali, że freestyle. Evra zaczyna bardzo ładnie. T A T W, Tanzania Round the World na początek, ale my pokażemy więcej.
You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. And I did it all.
Ogólnie to śmiesznie, bo już jest tak dwadzieścia minut minęło i teraz jest, żeby Evra poszedł piłkę w krzaki szukać, wyciągać, nie?
No. A to.
No to zaraz mu kopnę w krzaki i pójdzie. Nie no, serio, wcześniej było na mnie bardzo długo, bo my tak wiecie, kilka minut czekamy, ale teraz minęło tak kilkadziesiąt, no ile, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut.
Nie, nie, nie. No, coś takiego z dwadzieścia minut.
No i teraz pięćdziesiąt trzy procent na Evrę, no to nawet śmieszne to jest. Więc wychodzi na to, że liczy się zdanie głównie w tym odcinku tylko tych osób, co czekają, co są na bieżąco i co są zawsze pierwsze, no to dlatego pisałem w społeczności na YouTubie, żeby ci naj-, najwierniejsi widzowie mający Instagrama, żeby właśnie byli z nami dzisiaj. Dobra, więc było głosowanie, czy strzelamy na tą dużą bramkę tutaj, czy na tą małą tam. No i wiecie jak wyszło. Wyszło bardziej, że strzelamy na tą, yy, zrobiłem taki suwak i wyszło, że strzelamy na dużą, więc po ile strzałów? Po trzy wystarczy. No i lecimy z crossbar challenge.
Tak. Nie wiem, czy nas słychać, bo jakaś kosiarka tutaj obok kosi te kępy. No, ale lecimy, zdecydowaliście po prostu, że ma być dogrywka. Czyli po trzy strzały szybciutko, lecimy. Evra znowu się przechwala, bo jedną trafił. Też go spróbujemy raboną jeden strzał pokonać, ale lecimy na razie normalnie. Dobra, więc postanowiliśmy, że ten crossbar challenge zakończymy rebisem. No i Evra, jak podobał Ci się ten dzień, jak widzowie decydowali o naszym praktycznie piłkarskim ranku?
Powiem szczerze, że dawno nie robiłem tego przed kamerą.
Fajnie, nie? Takie coś nowego. No, dokładnie, dokładnie. Pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama Evry. Tutaj właśnie się screen pokazał. Zaobserwujcie, również wam tam spam lajków na profilu od Evry samego się pojawi oraz ode mnie, jeśli zaobserwujesz tutaj też mojego Instagrama. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić więcej takich filmów, bo to bardzo, bardzo mnie motywuje. No i o łapce w górze, fajnie jakby tu było siedemset lajków. No i co? My się teraz z wami żegnamy. Trzymajcie się. Cześć.